W tym filmie omówimy sobie kolejne narzędzia ułatwiające pracę w programie, a mianowicie narzędzia służące do grupowania zdjęć i do zaawansowanego obracania. Ja na początku usunę sobie wszystkie zdjęcia z tej strony, wciskam kontrol A i wciskam klawisz Delete. Dodam sobie teraz jakieś dwa zdjęcia i spójrzmy. Zdjęcia te, jeżeli ustawimy w jakiejś konkretnej pozycji, możemy zgrupować, tak jak się to odbywa w innych programach, po to, żeby traktować te dwa zdjęcia jako jedną całość. Żeby to zrobić, przytrzymuję kontrol i zaznaczam drugie zdjęcie i w tym momencie z tego menu wybieram opcję Grupuj. Grupowanie to umożliwia nam wspólne przesuwanie zdjęć poprzez kliknięcie w obszar pomiędzy zdjęciami. Spójrzmy. Jednak to grupowanie nie zachowuje się tak samo jak w innych programach graficznych, ponieważ jeżeli klikniemy na przykład w to zdjęcie i przesuniemy, to zobaczymy, że edytujemy tę grupę, poszerzamy ją poprzez przesunięcie tego zdjęcia. Czyli możliwość edycji w grupie cały czas istnieje, nie jest ona niczym ograniczona, a grupą posługujemy się wtedy, jeżeli klikamy poza obręb tych zdjęć. Zdjęcia w ramach grupy możemy obracać, przesuwać, kadrować, spójrzmy i grupa cały czas się uaktualnia. Żeby takie zdjęcia rozgrupować, wybieramy ponownie tą ikonkę i stąd wybieramy opcję Rozgrupuj. Przejdźmy teraz do zaawansowanego obracania zdjęć. Ja to zdjęcie nieco powiększę i spójrzmy. Zaawansowane obracanie mieści się pod tą ikoną i mamy tutaj możliwość obrotu zdjęcia w trzech wymiarach względem osi Z, X i Y. Oś Z to jest najbardziej popularna oś, czyli obracanie na płaskiej kartce. Oś X obraca nam w ten sposób, a oś Y w ten sposób. Zresetujmy teraz te obroty. Wciskam tutaj czerwone literki R i spójrzmy na kolejne możliwości tego okienka. Zdjęcie takie możemy przerzucić w poziomie w ten sposób lub też w pionie, klikając w tą ikonę. Możemy również nadać temu zdjęciu obrót w prawo o dziewięćdziesiąt stopni, klikając w tą ikonkę. Włączamy lub wyłączamy i o dziewięćdziesiąt stopni w lewo, klikając w tą ikonkę, która nazwana jest tutaj obrotem o dwieście siedemdziesiąt stopni. Jeżeli zachodzi taka potrzeba, możemy też obrócić obraz wewnątrz ramki, przesuwając ten suwak. Spójrzmy, w ten sposób narożniki tego zdjęcia są przycinane.